Dzień dobry, witam Państwa na porannym webinarium, na którym omawiamy bieżącą sytuację na rynkach finansowych. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Na początku pytanie ode mnie, czy dobrze widać mój ekran oraz czy dobrze mnie słychać. Bardzo prosiłbym o potwierdzenia z Państwa strony. Super, dziękuję bardzo za potwierdzenia. Przepraszam za tą późną godzinę, natomiast miałem problemy z jednym komputerem i musiałem szybko zmienić na drugi, a tutaj nie do końca jeszcze wiedziałem, jakie są ustawienia <clears throat> dotyczące dźwięku, więc jeżeli wszystko jest ok, w takim razie możemy ruszać z naszym szkoleniem. Więc zaczynamy sobie oczywiście od naszej agendy. Tutaj na główny front w dalszym ciągu, znaczy na głównym froncie w dalszym ciągu mamy Brexit, natomiast dzisiejszy dzień to taka troszkę cisza przed burzą, bo to jutro będą podejmowane te kluczowe decyzje. Dzisiaj mają być w dalszym ciągu prowadzone negocjacje pomiędzy Partią Pracy oraz Partią Konserwatystów na temat przyjęcia porozumienia. No ciężko oczekiwać, że po 2 latach kłótni Partia Pracy nagle zdecyduje się na poparcie porozumienia. Tutaj trzeba no naprawdę czegoś dużego ze strony Partii Pracy, która, znaczy Partii Konserwatywnej, która da coś Partii Pracy, aby ta Partia Pracy się zgodziła na przyjęcie tego porozumienia. No bo, no jak mówię, no 2 lata krytyki i ostatnie kilka miesięcy wzmożonej krytyki i próba ubicia na tym większej popularności dla siebie, więc no nie wydaje mi się, żeby nagle jakoś Partia Pracy chciała poprzeć to porozumienia, ale z drugiej strony oczywiście sama Partia Pracy też nie chce również tego, aby Unia Europejska, aby Wielka Brytania wyszła z Wielkiej Brytanii, przepraszam, Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej bez porozumienia. Więc na razie myślę, że tutaj na brytyjskim funcie może być dzisiaj ograniczona zmienność, natomiast jutro wraz z głosowaniem w Unii Europejskiej na temat przedłużenia porozumienia, no z pewnością będzie tutaj nieco więcej się działo. Drugim takim tematem jest oczywiście jakby dalsze polepszenie się stosunków pomiędzy Chinami oraz USA. Nie ma żadnych konkretów, no ale rynek jest pozytywnie nastawiony, to widać po giełdach, że nie mamy jakichś większych spadków, ale z drugiej strony Stany Zjednoczone zaczynają atakować Europę na drugim froncie, wskazując, że zamierzają nałożyć taryfy celne w odpowiedzi na to, że Światowa Organizacja Handlu wskazuje w swoim raporcie na to, że Stany Zjednoczone tracą na subsydiach, które ma europejska spółka Airbus. Dzisiaj ważny dzień dla rynku surowców rolnych ze względu na publikację raportu WASDE, o czym za moment sobie nieco więcej porozmawiamy. I dzisiejszy kalendarz to JOLTS o godzinie 16, raport WASDE o godzinie 17 i po sesji na Wall Street raport API, więc widać, że dzisiejszy kalendarz jest taki bardzo, bardzo mocno ograniczony. No i to zaraz Państwo zresztą zobaczą. Dzisiaj rynki, które sobie omówimy, to będzie euro-dolar, USD CAD, DAX, pszenica, ropa oraz złoto. I lecimy sobie do kalendarza i tym razem nie omawiamy sobie ogólnego kalendarza makro, bo w tym kalendarzu makro praktycznie nic oprócz dzisiejszych JOLTSów nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o kalendarz WASDE, no tutaj może być ciekawie, choć konsensusy, które w tym momencie Bloomberg nam oferuje, no nie mówią tutaj zbyt wiele dla surowców. Wczoraj ważny raport opublikowany dla pszenicy, który pokazał nam, jaka jakość w tym momencie jest upraw pszenicy. O tym sobie za moment dosłownie porozmawiamy przy omówieniu tego rynku. Natomiast ogólnie spójrzmy sobie, jak to wygląda dla dzisiejszego raportu. No widać, że największa presja powinna mieć miejsce w przypadku rynku kukurydzy. Widać spory oczekiwany wzrost zapasów. No, ciekawe, skąd on się bierze, bo to są jeszcze dane za poprzedni sezon. Natomiast dane dotyczące przyszłych zasiewów pokazały, że mamy mieć więcej zasiewów niż w zeszłym roku, więc teoretycznie produkcja również powinna być większa. Z zapasami soi również większe zapasy, zapasy pszenicy również większe, zapasy bawełny również większe, natomiast ogólnie patrząc na dane dotyczące bawełny, no tutaj może być pewna nadzieja, no i ten rynek dosyć wyraźnie rośnie w ostatnim czasie, więc warto oczywiście również tym dosyć egzotycznym rynkiem się zainteresować, bo jak widać, no, rynek dostarcza nam konsensusów w przypadku trzech wartości dla bawełny, co oznacza, że no, zainteresowanie tym rynkiem jest coraz większe. Natomiast my już sobie przechodzimy do naszej prezentacji, przechodzimy sobie do omówienia głównych rynków. Zaczynamy sobie od euro-dolara. No i w przypadku euro-dolara obserwujemy wybicie szyi w formacji odwróconej głowy z ramionami. No, jesteśmy oczywiście jeszcze w dalszym ciągu relatywnie nisko i celem dla pary jest poziom 1,1320.
Widać również na W1 spore objęcie hossy na W1, no ale mamy dopiero drugi dzień tygodnia. Niemniej wzrosty z tego tygodnia na euro-dolarze są dosyć spore. No i kluczowe informacje dla tej pary walutowej, oczywiście ze względu na dolara, to będą minutes Fed, które zostaną opublikowane w środę. Natomiast no, nie spodziewałbym się również jakichś bardzo ważnych informacji, które zatrząsną tutaj rynkiem. Relatywnie myślę, że byłaby szansa na to, że właśnie dolar będzie kontynuował spadek. I przechodzimy sobie już do euro-dolara. Widzimy, euro-dolar dosyć wyraźnie nam odbił w ostatnim czasie. Widzimy wybicie linii szyi w postaci poziomu 1,1250. Mieliśmy również zniesienie 23,6. Jesteśmy w okolicach oporu wyznaczonego przez lokalne dołki tutaj z marca. Natomiast celem tej formacji odwróconej głowy z ramionami no jest w dalszym ciągu, są tutaj okolice poziomu 1,1320 i myślę, że są to poziomy do osiągnięcia, o ile oczywiście nie będziemy mieli jakichś nagłych, bardzo dobrych danych ze Stanów Zjednoczonych czy fatalnych danych z Europy. Z Europy oczywiście istnieje ryzyko w postaci tego, że nastąpi tutaj silniejsza eskalacja tego konfliktu handlowego, natomiast ten konflikt handlowy bardziej skłaniałby mnie do tego, aby szukać ewentualnych shortów na europejskich indeksach niż na europejskiej walucie, bo ta waluta i tak jest bardzo silnie wyprzedana i mamy tu do czynienia z wyceną większości negatywnych informacji, natomiast no, negatywne informacje nie są wycenione w przypadku amerykańskiej waluty, więc myślę, że szanse na wybicie tutaj wyżej w okolice poziomu 1,1320 są dosyć spore. I lecimy sobie dalej do naszej prezentacji. USD CAD. USD CAD dosyć ciekawa para w ostatnim czasie. No widzimy zdecydowane osłabienie tej presji wzrostowej na USD CAD-zie. To nie jest już testowanie górnych ograniczeń takiego długoterminowego wzrostowego kanału trendowego, czyli gdzieś w dalszym ciągu znajdujemy się tutaj okolice poziomu 1,33, no w tym momencie nieco poniżej. Natomiast myślę, że szanse przynajmniej na spadki w okolice 1,3250 oraz nawet 1,3220, pomimo tego, że dane z Kanady nie są jakieś bardzo mocne, natomiast na słabości dolara myślę, że te poziomy są jak najbardziej do osiągnięcia. I już przechodzimy sobie do USD CAD-a. Na początku pokażemy sobie, jak to wygląda na D1. Widać no, korelacja pomiędzy USD CAD-em oraz ropą naftową no mniej więcej nam powróciła od września zeszłego roku, bo tutaj no niemalże odwrotna korelacja przez połowę zeszłego roku. Natomiast no, ta korelacja w tym momencie powróciła i znowu nam się tutaj gdzieś w lutym rozbiegła, no ale wskazuje na to, że CAD powinien być zdecydowanie silniejszy, więc pomimo tego, że gospodarka kanadyjska ma jakieś problemy, w szczególności na rynku nieruchomości, rynek pracy również no, nie zachowuje się tak silnie, jak to było w poprzednim roku, no to jednak ze strony ropy naftowej, która dosyć wyraźnie zyskuje, również plany rozbudowy sieci przesyłowej z Kanady do Stanów Zjednoczonych, to powoduje, że no, dolar kanadyjski ma tutaj szansę na umocnienie. Natomiast jeżeli sobie zejdziemy do H1, no to widać bardzo wyraźne zejście, podobne jak mieliśmy miejsce na rynku ropy naftowej. Tutaj wsparcie widać okolica poziomu 1,33, zniesienie 78,6 tej ostatniej fali wzrostowej. Natomiast myślę, że jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, kiedy ruszymy dalej w dół. Tutaj potrójny dołek, który może tutaj spowodować jakąś lekką presję wzrostową, natomiast nie spodziewałbym się wzrostów większych niż tutaj okolice 1,3327, chyba że nagle mielibyśmy jakieś załamanie na rynku ropy naftowej, no to wtedy możliwe by było wybicie większe tutaj nawet w okolice poziomu 1,3370. I lecimy sobie dalej. Niemiecki DAX. W przypadku Wall Street widać, że te spadki no nie chcą się za bardzo zmaterializować. Wszelkie spadki są jednak wykupowane przez byki. Natomiast już w przypadku DAX-a no widać taką pojawiającą się niepewność, która ma miejsce ze względu na ten konflikt, który pojawił nam się w ostatnich kilkudziesięciu godzinach. No i może spowodować, że pojawi się niepewność wśród europejskich spółek, bo nałożenie taryf celnych na, no można powiedzieć, mało znaczące produkty jak helikoptery, motocykle czy wino i ser, no jest to tylko i wyłącznie jeden krok do nałożenia taryf celnych na te kluczowe produkty, czyli przede wszystkim na sektor samochodowy, co byłoby totalnym zatopieniem dla niemieckiego DAX-a, więc myślę, że ta niepewność może przerodzić się w pewnego rodzaju spadki na niemieckim DAX-ie oraz na innych europejskich indeksach. No i patrzymy sobie, jak to wygląda na właśnie tym najważniejszym europejskim indeksie. Widać, że mieliśmy właśnie testowanie górnego ograniczenia tego spadkowego kanału trendowego. No nie widać, żeby to był jakiś bardzo silny impuls spadkowy, bo już widać dzisiaj, że mamy do czynienia z dobrymi nastrojami. Natomiast no widać, że mieliśmy po drodze kilka takich mniejszych czy większych cofnięć. Nie spodziewałbym się aż tak dużej fali spadkowej. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na mniejsze fale spadkowe, no to myślę, że taka mniejsza fala spadkowa mogłaby na DAX-ie nastąpić, co dałoby nam spadki tutaj w okolice poziomu nieco powyżej poniżej 11 800 punktów, więc właśnie w te okolice myślę, że szanse na spadki są, w szczególności, że tutaj mamy strefę popytową ze strony średnich ruchomych i te właśnie średnie ruchome mogą wywołać nam próbę odbicia, natomiast najpierw fala spadkowa, następnie potem próba przejęcia władzy przez popyt. I lecimy sobie już do surowców. Zaczniemy sobie od pszenicy ze względu na dzisiejszy raport WASDE. Moim zdaniem na tym surowcu, oprócz oczywiście kukurydzy, może nastąpić największa zmienność ze względu na to, że mamy <clears throat> do czynienia z dosyć sporym wzrostem jakości upraw pszenicy w porównaniu do zeszłego tygodnia. W tym momencie ta jakość jest, udział pszenicy, która znajduje się w dobrym albo wyśmienitym stanie, jest oceniana na poziomie 60%, natomiast w zeszłym tygodniu było to 56%, a w zeszłym roku 38%, więc widać bardzo duży wzrost. No i okazuje się, że te początkowe oceny produkcji mogły być nadmiernie, nadmiernie negatywne, więc w tym momencie ta produkcja mogłaby nam potencjalnie, oczywiście oczekiwania dotyczące produkcji mogłyby nam odbić, co może utrzymać pszenicę w najbliższych tygodniach, a nawet miesiącach w takiej konsolidacji. Natomiast ja w dalszym ciągu uważam, że w przypadku pszenicy zauważymy bardzo silny rajd wzrostowy w okolicach czerwca, lipca, co zdarzało się w ostatnich latach i nie widzę powodów, dlaczego taki rajd miałby się nie zmaterializować również w tym roku, w szczególności, że no jakieś problemy pogodowe czy dane ostateczne dotyczące zasiewów no mogą się tutaj okazać dosyć zaskakujące. No i przejdziemy sobie już do wykresu na pszenicy. Jak widać, no mam tutaj miesięczne świece. No nie widać tutaj może jakiejś ekstremalnej zmienności w tym miesiącu, no ale widać, że duża część tych wzrostów została już oddana w tym miesiącu. Bardzo silny popytowa świeca w zeszłym miesiącu. Natomiast proszę sobie zobaczyć, jak to wyglądało przy poprzednich właśnie takich silnych wybiciach. Mieliśmy kilka miesięcy konsolidacji, zanim nastąpiło takie silne wybicie. Tutaj Widzimy, mieliśmy próby wybicia i następnie taki silny wzrost, więc moim zdaniem tutaj taką granicą mogą być okolice 4,85, 500 centów za buszel, czyli tutaj będą próby wybicia w dół, natomiast niewykluczone, że jeszcze będziemy tutaj testowali okolice 440 centów za buszel, więc taka konsolidacja pomiędzy tymi dwoma poziomami nam się prawdopodobnie szykuje. Natomiast w tym okresie letnim, czerwiec czy to lipiec, powinniśmy doświadczyć takich bardzo silnych wzrostów w związku właśnie z takimi czynnikami sezonowymi, więc teraz nawet przy dzisiejszym raporcie WASDE, jeżeli on się okaże faktycznie negatywny, mógłbym oczekiwać lekkich spadków na pszenicy. Możemy sobie tutaj zejść na nieco niższy interwał czasowy. Widać, że no to odbicie tutaj początkowe no było powiedzmy względnie dynamiczne, natomiast no ta dynamika już praktycznie nam zanikła, no i widać jakiś czynnik tutaj podażowy, mamy otwarcie lekką luką, więc myślę, że tutaj dojście do 4,55 jest jak najbardziej możliwe. I przechodzimy sobie do ropy naftowej. Ropa naftowa, bardzo silne wzrosty wczorajszego dnia, które były spowodowane informacjami dotyczącymi potencjalnego ograniczenia podaży, przede wszystkim z Libii, gdzie walki w Trypolisie zagrażają jednemu z największych portów eksportowych w tym kraju, które obsługuje największe pole naftowe z kolei w Libii, czyli pole Szarara, gdzie produkuje się około 300 tysięcy baryłek na dzień. Więc no, ostatnio mieliśmy lekką presję w poprzednich tygodniach ze względu na powrót produkcji z tego pola, natomiast w tym momencie już to pole, produkcja z tego pola jest bardzo zagrożona, więc no jak widać, no ropa naftowa bardzo silnie zyskuje, natomiast moim zdaniem w najbliższych tygodniach, kiedy już będziemy mieli szczyt zapasowy, będzie to moment kulminacyjny dla ropy, będziemy mieli wtedy może ostateczne wzrosty i następnie powinniśmy mieć jakąś korektę na tym rynku, natomiast myślę, że w najbliższym czasie jeszcze rynek ropy może zaliczyć nam wzrosty, pomimo tego, że na przykład ropa WTI znajduje się w bardzo silnym oporze w tym momencie, okolice poziomu 64-65 dolarów za jedną baryłkę. Myślę, że teraz 67 w związku z tym wybiciem z formacji ORGR jest możliwe. W przypadku ropy Brent nawet wybicie 61,8 i może dojście nawet tutaj do 76 dolarów za baryłkę, na co by wskazywały te zakresy ruchów, które również pokrywają się z tym, co nam wskazuje wskaźnik RSI, i później mniejsza czy większa korekta. No widać, że później w przypadku tych rynków no występowały nam takie korekty, jak widać tutaj za drugim razem nieco mniejsza, więc myślę, że taka korekta nawet do 65 dolarów za baryłkę mogłaby mieć miejsce, no tutaj w tym przypadku zakładając mniejszą korektę, no to 60-67 dolarów za baryłkę. Natomiast my przechodzimy sobie do złota. Złoto nie wybiło nam wczoraj 1300 dolarów za jedną uncję, pomimo dosyć sporej słabości amerykańskiego dolara. Ja oczekuję tego, że jednak dolar pokaże jeszcze swoją słabość w tym tygodniu, chyba że będziemy mieli w minutes FOMC informację o tym, że FOMC w dalszym ciągu rozważa jeszcze możliwość podwyżek stóp procentowych w tym roku. Jeżeli jednak taka informacja się nie pokaże, to myślę, że dolar ma szansę na spadki i w tym zasięgu ruchów oczekiwałbym wzrostu do 1308-1310 dolarów za jedną uncję. No i to wymagałoby oczywiście wybicia 1300 dolarów, no i dojścia tutaj w okolice tej spadkowej linii trendu. Widać, że w przypadku rentowności mamy konsolidację, więc powstrzymanie wzrostu rentowności powoduje nam, że złoto ma szansę na wzrosty. Natomiast no, podobnie jak było w zeszłym roku w tej konsolidacji, również zdarzały się takie słabsze okresy. No i w ten słabszy okres właśnie może dotyczyć właśnie tego potencjalnego wybicia do 1310 dolarów za jedną uncję. Państwu bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy udział w szkoleniu. Życzę powodzenia na rynkach oraz zapraszam jutro na godzinę 9:45. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.